Wiedza dla opornych, czyli o gospodarce na wesoło. Jak rozwija się gospodarka Irwina Shifta, czyta Aleksander Peterko. Bardzo serdecznie zapraszam. W miarę jak oficjalna ryba stawała się coraz mniejsza i mniejsza, bardziej opłacalnym stało się ryzyko chowania jednej ryby niż złapanie siedem, oddanie ich rządowi i otrzymaniu równowartości w banknotach Franklina. Patrol szmuglerski. Proszę zobaczyć, jedna ryba to jak siedem małych ryb, które jeden Franklin zabezpieczał. Coraz mniej ryb wpływało do banku, a więc również mniej dostępne stały się pożyczki. Pożyczka na nowe wynalazki? <laughs> Żartujesz sobie, nie starcza nawet na utrzymanie wodociągów. Ale w takim razie nie mogę zbudować nowej fabryki. Wynagrodzenia i ceny były teraz sześćset procent większe niż przed wprowadzaniem banknotów Franklina. Wkrótce oficjalna ryba była tak mała, że potrzeba ich było aż siedem, żeby dostarczyć takiego pożywienia, jakie dawała jedna prawdziwa. Odkąd ryby składowane w banku zaczęły tracić na wartości, wyspiarze nie byli zmotywowani do oszczędzania, a wielu z nich w ogóle zaprzestała takiego procederu. Ryby musiały być wydawane szybko, by uniknąć straty ze względu na rosnące ceny. Bezrobocie rosło w każdym sektorze gospodarki, odkąd nie było dostępnych oszczędności pozwalających na finansowanie potrzeb firm. Zamknięte, zamknięte, zwolnienia, zwolnienia. Wśród ludu panuje niepokój, senatorze. Hmm. Ten lud ma głos w wyborach. To poważny problem. Więc senator zaczął rozmyślać nad rozwiązaniem problemu bezrobocia. Bingo! Mam kolejny świetny pomysł. Ubezpieczenie od bezrobocia nas uratuje. Czesław, zacznij drukować banknoty. Jeden dla ciebie i drugi dla mnie. Tak jest, zapłacimy bezrobotnym wyborcom nowymi banknotami. Wystarczy papier i atrament. A bezrobotni biegli ile sił w nogach do banku, żeby wymienić banknoty na to, co jeszcze zostało w skarbcu. Ubezpieczalnia od bezrobocia to panika bankowa. Skarbiec wkrótce opustoszał. Mamy mnóstwo szkieletów i rybych łusek. Masz, wybierz sobie coś z tych kości. A, ale to jest dziesięciorybny banknot. Co ze mną? Czy chce pan odpocząć i pomyśleć? Nie ma czasu. Potrzebuję jeszcze więcej papieru i atramentu. I tak, zamknięte wakacje. Jakieś wakacje? Brak pracy i brak forsy?
Czesław uciekł w stronę budynku Senatu. A ci głupcy, znaczy wyborcy, są wkurzeni. W banku nie ma ani prawdziwych, ani oficjalnych ryb. O, nie mogę myśleć. Boli mnie głowa, powiedział senator. Zawołajmy doradców ekonomicznych. Właśnie przybyli. Dobrze. Szybko, jaka jest wasza rada? Ekspansja kredytu, niższe podatki. Co? Ale to ekspansja kredytu doprowadziła nas do tej sytuacji. I nie masz czego pobierać podatków. E, możecie wymyślić coś lepszego? E, chór niezadowolenia wzmaga się na ulicach. Chcemy pracy, chcemy pieniędzy, chcemy pracy, chcemy pieniędzy. Nasi ekonomiści pracują nad nowym planem, spokojnie. Ekspansja kredytu, niższe podatki. Co w tym nowego? Przecież tak dotychczas było. Ech, to wszystko, co te głupie ptaszyska potrafią. Zapędzić jej do klatki. Ekspansja kredytu, niższe podatki. Senatorowie rozpoczęli swe próżne debaty. Co zrobimy? Co możemy? Zawsze tylko okradaliśmy ludzi z ich oszczędności. Teraz nie ma już czego kraść. Ehm, możemy stworzyć pracę dla bezrobotnych. Pamiętacie projekt e, starego, dobrego Franklina? Zatrudniliśmy masę ludzi do czyszczenia ziemi. Po prostu stwórzmy y, miejsca pracy. Znowu. Ile razy można ci powtarzać, rząd niczego nie tworzy. Wszystko, co do tej pory robiliśmy, to kradzież oszczędności wyspiarzy dzięki podatkom i banknotom Franklina i rozdzielanie łupu między wyborców. Po tym oczywiście, jak odebraliśmy swoją działkę. Yy, więc jak zapłacimy ludziom za papiery, które sprzedawaliśmy im, mówiąc, by zainwestowali w wyspę? Nie możemy. I papiery, które przekazaliśmy bankowi w zamian za banknoty Franklina. Nie możemy za nic zapłacić. Chcemy pracy, chcemy pieniędzy. Ale ci głupcy ciągle w nas wierzą. To okropne. Odpocznij i wymyśl coś, Franklin. Uratuj wyspę kolejnym pomysłem. Nie da rady. Musimy w końcu powiedzieć prawdę mieszkańcom. I Franklin wypowiedział swoje pierwsze szczere słowa w całej karierze politycznej. Przyjaciele rodacy, wyspiarze. Myślę, że nadszedł czas, byśmy zaczęli znów łowić ryby. I to szybko. Możesz być prorokiem. Interwencjonizm motywowany pozyskiwaniem głosów prowadzi do ekonomicznej katastrofy. Cykle koniunkturalne, recesje, depresje, inflacja to efekty działań człowieka, przewidywalne i do ominięcia. Przykład? Rząd pożycza i opodatkowuje, żeby finansować swoje programy społeczne.
Produktywni pracownicy są karani wysokimi podatkami, kiedy nieproduktywne jednostki są nagradzane przez rządową pomoc. Takie programy nie tylko redukują zachętę do pracy, ale żerują na oszczędnościach potrzebnych do kreowania kapitału i utrzymania miejsc pracy. Przykład? Prawo płacy minimalnej. Pomóżmy naszej młodzieży, wprowadzając prawo minimalnej pracy. No nie, to za duży koszt. Mój zysk nie pozwoli mi na zatrudnienie tylu pracowników, ile bym chciał. Nie za tak wysoką pensję. Zatrudnię więc tylko kilku najlepszych pracowników. Zwolnili mnie. Nigdy nie byłem zatrudniony. Kredyt konsumpcyjny kontra kredyt komercyjny. Kredyt konsumpcyjny marnuje oszczędności. Jeżeli jest używany na dobra konsumpcyjne, pozostaje mniej oszczędności dla produktywnych projektów, a więc obniża standard życia społeczeństwa. Pożyczam, aby zjeść. Chcę pożyczyć na budowę nowej fabryki. Przykro mi, wszystkie środki zostały zużyte na konsumpcję. Kredyt komercyjny zwiększa liczbę dóbr konsumpcyjnych, oszczędności i kapitału inwestycyjnego. Podnosi standard życia. Pożyczyłem, żeby produkować. Więcej pracy, więcej tańszych dóbr. Pożyczać czy nie pożyczać? Panu Darkowi odmówiono pożyczki w banku. Nie ma mowy. Nie mogę ryzykować oszczędności depozytarów, depozytorów, przepraszam, na takich jak pan. Ale kiedy biurokraci wypożyczają cudze pieniądze, nie ryzykują, a pożyczki są przyznawane ze względów politycznych. E, biedny wyborco, e, duszyczko, no chodź, chodź, gwarantuję ci pożyczkę. Tanią pożyczkę. I kiedy jakaś produktywna jednostka prosi o pożyczkę, ale, ale, przepraszam, ale musiałem udzielić zbyt dużo pożyczek ubezpieczonych, ubezpieczonych przez rząd. Inny przykład. Przypuśćmy, że rząd zabroni konsumenckich kredytów na kupno samochodów. Nie mam takiej kwoty. Mało kto tyle posiada. Każdy w salonie samochodowym cierpi z braku sprzedaży. Nic się nie rusza. Co pan zamierza z tym zrobić, szefie? Jest tylko jedno wyjście. Obniż ceny drastycznie albo pójdziemy na dno. Teraz już prawie będzie mnie stać na to cacko. Mógłbym sprzedać stół bilardowy. Obniżka ceny tylko pięćset ryb. Cały łańcuch dostaw musi się dostosować. Dilerzy nie przyjmują już więcej drogich aut. Nie, nie, dzięki, dzięki, dzięki. W firmie produkującej auta następuje przewrót. Nie możemy już tyle płacić za sagi. Przyjmijcie mniejszą pensję lub odejdźcie. Wpływy zostały, wpływ zostałby wywarty na całą gospodarkę. Wszystko zaczęłoby upadać. Niższe ceny, mniejsze płace, niższe ceny, mniejsze płace. Pracownicy znaleźliby się w niższej grupie podatkowej i mieliby więcej z dochodów do wydania na dobra konsumpcyjne.
Starsi, niepracujący mieszkańcy o zróżnicowanych przychodach i oszczędnościach mieliby lepiej dzięki zmianach w strukturze cenowej. O, możemy znów żyć jak ludzie. Spójrz, stać nas nawet na nowy samochód. W końcu podobna lub nawet większa liczba samochodów zostałaby sprzedana za gotówkę. Miło jest posiadać własne autko. Całkiem tanio, małe odsetki i mieliby więcej pieniędzy na podróżowanie. Kto by ucierpiał? Nie kredytodawcy. Robimy lepszy interes na kredytach komercyjnych. Największy marnotrawca i dłużnik społeczeństwa, rząd, jest w kłopotach. Przychody z podatków zmniejszają się. Ja jestem winien tryliony. Będę musiał się ograniczyć. Teraz widzicie, dlaczego rząd promuje kredyty konsumenckie. Nie dla zysków konsumentów, ale dla własnego dobra. W Jak rozwija się gospodarka, Irwin Schiff, ekspert w sprawach federalnego podatku dochodowego, prezentuje problemy ekonomiczne w łatwy i przystępny sposób. Bez wątpienia każdy, czytając tę bajkę, dużo lepiej zrozumie ekonomię niż ci, którzy studiują ten przedmiot na naszych państwowych uniwersytetach. Dziękuję Państwu za uwagę. Komiks Jak rozwija się gospodarka Irwina Schiffa czytał dla Państwa Aleksander Peterko. Dziękuję za uwagę.